Praworządność w najprostszych słowach to jest sytuacja, w której władza nie jest arbitralna. To znaczy, w której władza nie może zrobić z nami tego, co jej się podoba. Cała historia praworządności jest oparta na dwóch słowach. Na tym, że to prawo rządzi, a nie, że to ludzie rządzą. Prawo, czyli ustalone wcześniej reguły, które my wspólnie ustalamy, które panu na przykład jako królowi, prezydentowi, cesarzowi nie pozwalają mi uciąć głowy, dlatego że krzywo się uśmiechnąłem albo pana skrytykowałem. A takie sytuacje oczywiście miały miejsce. To znaczy sytuacje, kiedy ma pan władzę, która uważa, że pochodzi od Boga, tak jak władza królewska czy władza cesarska, no to niestety istnieje takie ryzyko uruchomienia się takiego God mode, prawda, w którym ten człowiek, który ma tę władzę, uważa, że może wszystko. No i teraz, żeby to ograniczyć, wprowadziliśmy różnego rodzaju zabezpieczenia, które nazywamy praworządnością. One generalnie opierają się na powszechnym w naszym życiu modelu, w którym jeden człowiek nie może wszystkiego i musi jakby dogadać się z innymi, ażeby móc coś zrobić. Jak ma pan guzik atomowy na przykład, który mógłby nacisnąć jeden człowiek, to myślę, że zgodzimy się, że to nie jest zbyt dobry pomysł, dlatego że ten człowiek może być zły, szalony, pijany, prawda, albo no, nie wiem, pod wpływem leków. Więc generalnie w takiej sytuacji zakłada się, że tak ważna decyzja, jaką jest na przykład uruchomienie arsenału nuklearnego, wymaga współdziałania dwóch lub nawet trzech osób po to, żeby była jakaś kontrola.